Spójrzmy na podpunkt kolejny w tym zadaniu. Tutaj również, gdy chcemy wyznaczyć dziedzinę, to musimy zadbać, żeby w mianowniku nie znajdowało się 0, ponieważ dzielić przez 0 nie wolno. Zatem zapiszmy, że x kwadrat odjąć 16 musi być różne od 0. No i minus 16 przeniosę sobie na prawą stronę, czyli mam oczywiście tutaj liczbę dodatnią. No i zastanawiamy się, co podniesione do kwadratu da nam 16. No to będą dwie możliwości, ponieważ zarówno 4, jak i minus 4 do kwadratu da nam 16. Zatem uwaga, tutaj z dziedziny wykluczamy aż dwie liczby, minus oraz plus 4. No sprawdźmy. Minus 4 do kwadratu to 16, 16 odjąć 16 0, czyli minus czwórki nie możemy podstawić pod x. Gdy weźmiemy czwórkę, 4 do kwadratu 16, 16 odjąć 16 0, również musimy czwórkę wykluczyć z dziedziny. Spójrzmy na podpunkt f. X kwadrat odjąć 2 musi być różne od 0. Minus 2 przenosimy na prawą stronę, pamiętając o zmianie znaku. No i zastanawiamy się, co podniesione do kwadratu da nam dwójkę. No to już powinniśmy wiedzieć, że będą dwie możliwości, bo zarówno gdy liczbę ujemną, jak i dodatnią podniesiemy do potęgi drugiej, no to otrzymamy wynik dodatni. A co podniesione do kwadratu da nam 2, to będzie pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2 oraz minus pierwiastek z 2 do kwadratu da nam dwójkę, zatem dziedzina to będzie zbiór liczb rzeczywistych bez minus pierwiastka z 2 oraz pierwiastka z 2. No i przejdźmy teraz do kolejnego podpunktu, czyli do podpunktu G. Tutaj mamy tak, 9x kwadrat odjąć 1 w mianowniku, czyli musimy zapisać, że 9x kwadrat odjąć 1 musi być różne od 0, czyli 9x kwadrat musi być różne od jedynki. No i jeszcze obie strony podzielimy przez 9, zatem x kwadrat musi być różny od 1 dziewiątej. No i znowu pytanie, co do kwadratu podniesione da nam 1 dziewiątą. Są dwie możliwości, albo 1 trzecia, albo minus 1 trzecia, zatem te dwie liczby będziemy wykluczali z dziedziny, czyli mamy zbiór liczb rzeczywistych bez minus 1 trzeciej oraz 1 trzeciej. No i podpunkt H, 4x kwadrat odjąć 9 musi być różne od 0, czyli 4x kwadrat musi być różne od 9. Obie strony dzielimy przez 4, czyli x kwadrat musi być różny od 9 czwartych. No i co podniesione do kwadratu da nam 9 czwartych, 3 drugie oraz minus 3 drugie. 3 do kwadratu to 9, 2 do kwadratu to 4. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus 3 drugich oraz 3 drugich.